Witajcie, witajcie w drugim odcinku Age of History 2 na mapie z 900 roku. W ostatnim odcinku 20 lat pierwsze mieliśmy, no i podbiliśmy se Sandomierz oraz Księstwo Mazowieckie, ale niestety całych ich nie podbiliśmy, ale i tak porządne tereny, jak na pierwszy odcinek zdobyliśmy.
No piękno.
Tutaj widzę, że Litwa bije się z Prusami. No i chyba niestety nasi przyjaciele litwińscy, chociaż nie przyjaciele, bo mamy z nimi negatywne relacje, chyba przegrają z Prusami.
Wiem.
Z rzeczy, jakie tu się dzieją, to jeszcze wojna austriacko-czeska, wojna francusko-katalońska, chociaż to jest bardziej francusko-galijska, bo już Katalonia istnieje. To widzę, że Królestwo Nawarry z Francją nie ma wojny, ale za to ma wojnę z Brytanią. No, więc dobra. Co dalej grać? Właśnie wygasło nam pokój z Mazowszem, więc zgadnijcie, co zrobimy.
Oczywiście.
Że ich podbijemy. Wypowiadamy wojnę i czas dokończyć tych warszawiaków, a właściwie siedlaków, bo już Warszawę zdobyliśmy. No, wysyłam na Białą Podlaską i gotowe.
No i gotowe.
Mazowsze jest nasze i tym razem możemy całe państwo przejąć. No, tutaj asymilujemy tereny. Tu nie ma co asymilować, bo akurat tam nasza ludność widocznie zamieszkała. Chociaż widzę, że los wojny się odwrócił i Litwinowie wygrywają.
I coś tu.
Wiecie, co to oznacza. Musimy się dołączyć szybko do wojny i podbić Prusów. Póki możemy. Aha, dobra. Dobra, więc to im zabierzemy. I gotowe. Prusowie bardzo ucierpieli na tej wojnie. Prawda?
No tak, musieli.
Nasze państwo ma taki piękny kształt. Musimy Toruń asymilować. I właściwie on jest w naszych granicach już. Okay.
To, no tak.
Tutaj patrzę. No, są w przygranicznych... O, nagle w Gdyni dużo Polaków jest. To coś ciekawego. Dobra, to przenosimy trochę wojska na granicę z Pomorzem. I to będzie nasz następny cel.
Przy okazji jeszcze w Bydgoszczy wojsko. To będzie chyba nasza najtrudniejsza wojna. Chociaż może się skończyć tak jak ze Sandomierzem, że będzie łatwiejsza niż myśleliśmy. Wypowiadam wojnę ci, Pomorze.
Tak.
No.
No i
Polskie oddziały wkraczają do państwa i atakują przygraniczne miasta, czyli Chojnice i Piłę.
okej, mam nadzieję, że będzie prosto.
Źle to podzieliłem, źle to podzieliłem. To tutaj musimy dać większość, a tu mniejszość.
Tak.
Przecież gdy tu, to musimy tak równo podzielić. Gotowe. I takim oto sposobem udało nam się świetnie to podzielić. Jeszcze Szczecin. I gotowe.
I gotowe.
Bierzemy pokój. Ciekawe, co możemy zabrać. Na początku to oczywiście. Jeszcze to. O, i 4 nam się zostało, to wezmę jeszcze. A to Słupsk chyba.
To. Coś.
To był Słupsk? Tak, to był Słupsk.
Tak, to jest coś.
Za to Pomorzanom został się jeszcze Szczecin, Stargrad i Koszalin.
Czyli że trzy tereny.
Zapisujemy grę. Tutaj, o nie!
O!
Ruś Kijowska podbija Węgry. To zwiastuje kłopoty. No, agresywnie jest w Europie, jak to jest? W średniowiecznej Europie jest agresywnie. Austria wzięła pokój z Czechami. No i Norwegia wbija się do Finlandii. Ojć. Co to zaraz. Norwegia wbija się do Finlandii, ale Finlandia wbiła się całkowicie do Norwegii. Nie zauważyłem tego. Czyli to tak naprawdę Norwegia ma przechlapane. Patrz, kto by się spodziewał. Atak Czech na nas. I z Sandomierzem.
O!
Kiedy się tego najmniej spodziewaliśmy, Estonia, Moskwa, Czechy, Słowacja i Florencja zrobiły na nas zmasowany atak.
Tyle!
Dobra, więc najpierw to wezmę pokój z Estonią. Postaram się wziąć z nimi pokój. Florencją i Moskwą, bo to i tak nie ma sensu z nimi walczyć. Rozmowy pokojowe, tak.
Jak zwykle.
Podczas gdy my zajmiemy się tymi państwami, Czechami i Sandomierzami. Oj, popełnili błąd, atakując wielką Polskę, silną Polskę.
Teraz się pospolita.
Co? Okej, no.
No, nieważne.
Wbijamy. No, tutaj w Ostrawę idziemy. I musimy w Kielcach utworzyć jakąś wielką... No miała być wielka, ale wielka nie wyszła. Armię.
Jest
Podczas gdy Moskwa nadal chce się z nami bić, mimo że nawet nie ma jak. Dobra, jeśli pójdzie źle, to widocznie, nie wiem, poprosimy kogoś o pomoc. Chociaż, kurczę, Węgry do Serbii wyemigrowali, ponieważ ich tereny ojczyste zajęła Ruś Kijowska. To niedobrze. To będzie nasz najgorszy wróg, więc on nie może się rozrastać. Dlatego może chciałbym poprawić sobie relacje z Gruzją, Wierchowem i Krymem. Ponieważ może moglibyśmy przeciwko nim koalicję zrobić.
Usiadł się.
O!
O nie.
No dobra. Jeszcze ich tu wysyłamy.
Wbijamy się w jego stolicę.
Nie powiedziałbym wybijaniem się w stolicę. To nie jest tak źle. Dobra, tak nie może być. Wjeżdża nam w państwo jak do siebie. Tak być nie może. Dlatego tutaj jakiś oddział robimy. No, tutaj też duża armia. No cholercia. Punkty ruchu nam się skończyły, no. To z Czechami pokój weźmiemy. Tak, zgodzili się. To coś się rozprawić z Sandomierzanami raz na zawsze.
Ej.
Udało się. Mamy z kimś wojnę. Z Moskwą jeszcze, to postaram się z nami pokój. A z... Zaraz, jak ja wziąłem. A, nie, muszę tak wziąć. Wszystkie tereny oczywiście anektować. Nie! Jak mogliśmy? Nie... Co ja zrobiłem?
Słyszę.
Dobra, to co zmiany, to asymilujemy. No i takim o tym dla was może śmiesznym, ale dla nas nieśmiesznym akcentem kończymy ten odcinek. Pa!
No, pa.